W tym roku wydarzenia siódmego Festiwalu EKODZIEŁO Klubu Gaja odbyły się w tajemniczym ogrodzie, który powstaje na nieużytku cmentarza żydowskiego w Bielsku-Białej. Dzieci, młodzież, osoby dorosłe i seniorzy. Przekrój wiekowy uczestników spowodował, że festiwal połączył ze sobą różne pokolenia. Zresztą łączył też historię ze współczesnością i nawiązał do siedemdziesiątej rocznicy połączenia Bielska i Białej.
To miejsce będzie służyło edukacji, ale nie tylko edukacji ekologicznej, ale edukacji historycznej, kulturowej.
Przejście łączące dwie części cmentarza wygląda jak żywcem wyjęte z bajkowego filmowego świata. Dlatego
Tam będziemy zakładać tajemniczy ogród.
w warsztatach głównymi bohaterami były pszczoły. W ogrodzie pojawiła się pasieka. Trzy pszczele rodziny, a wraz z nimi opiekunowie. Największą atrakcją były bliskie spotkania twarzą w twarz, a raczej czułkami w twarz. Na tej ramce znajduje się około dwóch tysięcy pszczół.
Ekstra, nie tak zobaczyć z, z, z bliska pszczoły, nie? Super.
Żeby mnie nie urządziły.
I bezpiecznie, prawda?
Te emocje można było zaobserwować zarówno u dzieci, jak i u dorosłych.
Bezpiecznie. Ale serce bije, nie?
Tak wiele zawdzięczamy tym owadom, a tak niewiele o nich wiemy.
A odległość, którą pszczoły muszą przelecieć, żeby ten słoiczek miodu się zebrał, czte, czterokrotnie obleciałyby Ziemię, planetę Ziemię. To jest taka ogromna odległość.
Pszczela społeczność oprócz królowej, robotnic i trutni dzieli też funkcje na strażników wejścia, konwojentów pożywienia i wody, opiekunów pszczelego przedszkola.
No i zajmują się oczywiście też sprzątaniem i obroną tego gniazda, prawda, przed intruzami różnego rodzaju.
Mało tego, jest tam nawet
Taka grupa celebrytek, jak my to nazywamy, jest taka ekipa, która w zasadzie nie robi nic innego, tylko krąży wokół królowej i się nią zajmuje. To oni mają, mają bardzo ciężką pracę, prawda, bo one muszą tą królową cały czas o nią dbać, muszą ją karmić, muszą ją czyścić i tak dalej, i tak dalej. Cały czas są w otoczeniu, takie najbliższe asystentki.
Pszczoły dostarczają też wosk, z którego można robić świeczki.
To wytwarzają same pszczoły.
Robiliśmy taki, e, taki, taką świeczkę, co ja pokazuję.
To naprawdę bardzo pracowite zwierzątka i zorganizowane.
Bardzo ważne, bo zapylają kwiaty, z których y, możemy uzyskać warzywa i owoce.
W ulach jest dwadzieścia do sześćdziesięciu tysięcy, a nawet niekiedy osiemdziesiąt tysięcy.
Jak tu zarządzać takim tłumem? W kwestii pożywienia możemy im pomóc.
Będziemy robić pojemnik, do niego damy ziemię i będą kwiaty z tego.
No genialnie.
I bierzecie się do pracy.
Najpierw trzeba było zbudować skrzynię z recyklingowych materiałów, a kiedy już powstały i uzupełnione zostały o warstwy keramzytu i ziemi, można było wysiać ziarenka mieszanek łąki kwietnej i kwiatów jednorocznych.
Daję nasionka na tą ziemię i będę zakopywał.
Od teraz już na każdym balkonie pszczoły znajdą coś smacznego. W ramach festiwalu EKODZIEŁO Klub Gaja zaprosił też bielszczan na spacery dendrologiczne. Okazuje się, że jest tu nadzwyczaj bogata flora. Podczas wędrówki przez cmentarz i tajemniczy ogród uczestnicy mogli posłuchać opowieści o drzewach i miejscu, które oczarowuje siłą natury. Stare powalone drzewa czy zarośnięte miejsca to naprawdę ewenement na skalę Polski, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że to wszystko znajduje się w centrum miasta. Siódmy Festiwal EKODZIEŁO odbył się pod honorowym patronatem prezydenta miasta Bielska-Białej i realizowany był ze środków miasta Bielska-Białej we współpracy z Gminą Wyznaniową Żydowską i Galerią Bielską B W A.